Anna Krajewska. Wystąpili Lola Magda Kusa, Charlie Krzysztof Wójcik, Lotta Martyna Sommer, Mark Wit Apostolakis Gluziński oraz Krzysztof Godlewski, Jan Rotowski, Beniamin Lewandowski i inni.
Sac, masz jeszcze jakieś stroje tancerzy?
Daj mi poszukać, wiercipięto.
Ty też możesz być kim chcesz, zupełnie tak jak Milo.
Jej! Jesteśmy lekarzami!
Dołącz do niego i przeżywaj mega ciekawe przygody.
Uśmiechnijcie się!
Nowość! Milo! Od poniedziałku 16 maja o 11:45 w Puls Kids na Pulsie 2.
Dzięki TV Smart od Vectry twoja rozrywka jest zawsze z tobą. Korzystaj z boksa w domu albo zabierz na wyjazd. A jeśli chcesz, odpal aplikację w smartfonie. Nic cię nie ogranicza.
Śmigaj po TV Smart w pakiecie z internetem za 69,99. Sprawdź na vectra.pl.
Gdzie wszystko na świeżo mam? W Kauflandzie. To obietnica świeżości.
Mi się spuszcza. Ty. Czekaj, zaraz Posejdon mi wyskoczy. A! Nie, ni chuja, nie ma chuja we wsi. A tutaj jest. To prześwietli?